Wyszedł na scenę, by znów oddać serce w dźwiękach. Tego wieczoru miał zaśpiewać dla tysięcy. Zamiast oklasków zapadła cisza. Stanisław Soykę zmarł tuż przed występem. Cały polski show biznes zamarł. Witajcie kochani, tu Alicja, a wy oglądacie kanał Alicja Plotki Gwiazdy. Dziś zabieram was w niezwykle trudną podróż przez jedną z najboleśniejszych strat, jakie w ostatnich latach dotknęły polską scenę muzyczną. Stanisław Soykę, artysta, który przez dekady budował mosty między jazzem, poezją a duszą publiczności, odszedł niespodziewanie. I choć jego głos już nie za na żywo, jego duch wciąż unosi się nad każdą nutą, którą nam zostawił. Był sześćdziesiątsześcioletni, pełen pasji i oddania temu, co robił. Nawet w dniu swojej śmierci planował występ, miał być jedną z gwiazd finałowego koncertu festiwalu w Sopocie. Tego samego dnia uczestniczył jeszcze w próbach, spotykał się z innymi artystami, dzielił się uśmiechem, wymieniał zdania. Nikt nie przypuszczał, że to będą ostatnie jego słowa, ostatnie kroki, ostatni oddech. W trakcie trwania koncertu telewizja przerwała transmisję. Zapanowała cisza, która brzmiała donośniej niż jakikolwiek dźwięk. Mateusz Hładki, prowadzący wydarzenie, przekazał widzom i zgromadzonej publiczności wstrząsające informacje: jak Państwo wiecie, przerwaliśmy transmisję naszego koncertu. Dziś wśród artystów miał wystąpić także Stanisław Soykę. Gdy koncert już trwał, dotarła do nas informacja, że artysta nie żyje. Z szacunku dla niego, jego rodziny i państwa zdecydowaliśmy o przerwaniu emisji. Dla środowiska artystycznego to był cios, który trudno opisać słowami. Muzyk, który był obecny na scenie od dziesięcioleci, odszedł nagle, bez pożegnania. Sekcja zwłok została przeprowadzona, rozpoczęto śledztwo, choć nic nie wskazuje na udział osób trzecich. Rodzina w ciszy pożegnała artystę, a fani zostali z bólem, który długo nie zniknie. Grzegorz Turnau, który również miał wystąpić na scenie w Sopocie, wspominał ostatnie chwile ze Stanisławem. W talk show Kuby Wojewódzkiego mówił z trudem o emocjach: byłem w Sopocie i widziałem się ze Staszkiem dosłownie kilka godzin przed tym, jak odszedł. Nigdy tego nie zapomnę. To był wstrząs. Ta pustka jest ogromna. Turnau podkreślił też coś niezwykle ważnego, że choć artyści mają możliwość wyrazić żal przez muzykę, większość fanów nie ma tej szansy. Dla nich zostają tylko wspomnienia i nagrania. My możemy śpiewać piosenki, wracać do jego tekstów, opowiadać o nim w piosenkach. Ale słuchacze są skazani na ciszę. Wzruszające słowa padły także od Kaja, która kilka godzin przed śmiercią Soyki rozmawiała z nim za kulisami. Staszku, kilka godzin temu zapytałam cię, co z tą tolerancją? Odpowiedziałeś, Kasia, nie ma.
Gdybym tylko wiedziała, że to nasza ostatnia rozmowa, pisała na swoich profilach. Od tamtego wieczoru minęły prawie dwa miesiące. Ale dla tych, którzy znali Soykę osobiście, i dla tych, którzy kochali go poprzez muzykę, czas się zatrzymał. Pogrzeb, choć uroczysty, był też symbolicznym końcem pewnej epoki w polskiej muzyce. Epoki szczerości, autentyczności, bezkompromisowego oddania pasji. Stanisław Soyka nie żyje, ale zostawił po sobie ślad, którego nie da się zatrzeć. Jego słowa, melodie, sposób patrzenia na świat żyją dalej w nas. I właśnie dlatego musimy mówić o takich ludziach. Ich wielkości i o bólu, który zostawiają po sobie. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Jeśli czuliście kiedyś, że jakaś piosenka Soyki uleczyła wam duszę, zostawcie komentarz. Subskrybujcie mój kanał Alicja Plotki Gwiazdy, aby pamięć o wielkich nie zgasła. Do usłyszenia.